OSHKOSH, nie tylko zresztą w tym modelu, jest to pojazd patrolowo-szturmowy. Jeżeli chodzi o naszą jednostkę, służy on przez opancerzenie, przez broń dosyć dużej mocy, która jest na nim montowana, do tworzenia kordonów, zabezpieczania stref działania operatorów wojsk specjalnych. Znajdujemy się teraz wewnątrz pojazdu OSHKOSH M-ATV. Jest to pojazd wchodzący do rodziny szeroko pojętych MRAP-ów, pojazdów minoodpornych. Ten akurat model został wyposażony w silnik Caterpillar o pojemności 7,2. Jest to rzędowa V6 o mocy 370 koni. Jednostka napędowa zamontowana w Oshkoshu pozwala mu się rozpędzić do prędkości 110 km na godzinę. Jest to prędkość ograniczona przez producenta ze względu na bezpieczeństwo. I tak jest to pojazd niezwykle dynamiczny, zwrotny, manewrowy. Ma stosunkowo niewielki promień skrętu. Poza tym z lewej strony kierownicy mamy panel <clears throat> do obsługi CPK, czyli centralnego pompowania kół. W zależności od nawierzchni, po której się poruszamy, wybieramy takie położenie, takie ciśnienie w oponach. Jeżeli poruszamy się z prędkością zbliżonej do maksymalnej dla danego położenia, dla danego ciśnienia kół, wtedy pojawia się sygnał dźwiękowy w kabinie ostrzegający o możliwym uszkodzeniu opon. Dla komfortu załogi w warunkach, powiedzmy, pustynnych służy dwustrefowa klimatyzacja, obsługiwana z przodu czy to przez kierowcę, czy przez dowódcę pojazdu, z tyłu przez żołnierza. Dodatkowo z zewnątrz pojazd został wyposażony w dwie pary szperaczy. Z przodu są one obsługiwane przez dowódcę pojazdu, włączane i manualnie możemy określić, czy to kierunek lewo-prawo bądź góra-dół. Taki sam panel sterujący znajduje się z tyłu. Obsługuje go żołnierz siedzący za fotelem dowódcy pojazdu. Pojazd jest pięcioosobowy, 5 osób łącznie z gunnerem, który znajduje się na podejście. Może Może być zapięty wszelki dla bezpieczeństwa, dla własnej wygody. U nas w jednostce pojazdy OSHKOSH jest montowana na nich taka broń jak WKM Manroy, kaliber 12,7. Jest to karabin maszynowy, ewentualnie może to być GMG 40 mm granatnik. Tutaj znajduje się joystick. Służy on do poruszania ganerką. Są generalnie tylko dwa położenia. Lewo, lewo, prawo. Podłączony jest on do systemu obrotu i zasilania ganerką. Ganerka zasilana jest przez akumulator znajdujący się za wieżyczką. Jest to podstawowe akumulator, jest to generalnie podstawowe źródło zasilania i poruszania wieżą. Jeżeli z jakichś powodów akumulator czy to rozładowałby się, czy nastąpiłaby jakaś inna awaria, wtedy przechodzimy na mechaniczny obrót wieżą za pomocą korby. W dodatku w tych pojazdach na pewno można czuć się bezpieczniej niż w Hummerze, ze względu na zastosowanie tak zwanej fałki w podwoziu, która przy wybuchu miny pułapki powoduje rozchodzenie się siły uderzenia na boki. Nie jest ona wtedy skoncentrowana tylko na podwoziu, także rozchodzi się ona na boki, daje większe bezpieczeństwo. Sporo osób twierdzi, że z racji wysokości, która wynosi 2,7 metra łącznie z ganerką, jest pojazdem, no, powiedzmy niebezpiecznym, tak? Z racji tego, że jest on z daleka widoczny, a dwa, środek ciężkości znajduje się na wysokości metr, może nawet półtorej. Jeżeli chodzi o moje doświadczenia w prowadzeniu tego pojazdu, a mam go całkiem sporo, nie zauważyłem, żeby ten pojazd miał skłonności do tego, aby być wywrotnym. Jest naprawdę bardzo stabilny, mimo tego, że porusza się naprawdę na wielkich kołach, jest duży prześwit, środek ciężkości, tak jak powiedziałem, jest dosyć wysoko. Mimo tego wszystkiego jest to pojazd naprawdę stabilny, trzymający się na wierzchni, jaka by ona nie była. Znajdujemy się teraz na zewnątrz pojazdu, przy prawym tylnym kole. Tutaj możemy zauważyć, że pojazd został wyposażony w system gaszenia kół. Każde koło posiada indywidualny system jego gaszenia. Tutaj na chlapaczu znajdują się dysze, z którego w razie pożaru jest Jest po prostu wyrzucany środek gaśniczy z pojemnika, który znajduje się tutaj. Oprócz tego załoga pojazdu jest chroniona systemem gaśniczym, który znajduje się wewnątrz. Tam jest tylko jedna dysza, która równomiernie rozprowadza środek gaśniczy po wnętrzu pojazdu. Pojazd został wyposażony w bak o pojemności około 180 litrów. Pozwala to Oshkoshowi na przejechanie po dobrej jakości drogach około 500 km. Jego zużycie paliwa waha się około 48 litrów. Jest to norma bez uwzględnienia trudnych warunków terenowych czy nawet jazdy miejskiej. OSHKOSH został wyposażony w system oświetlenia do poruszania się z użyciem noktowizji. Za pomocą jednego przycisku wyłączamy oświetlenie, zwykłe oświetlenie pojazdu do warunków drogowych i uruchamiają się niewielkie sygnalizatory na tylnym zderzaku. Jest to widoczne tylko przy użyciu noktowizji. Chętni, zainteresowani mogą szukać informacji bezpośrednio u kierowców przy okazji wystawiania tego sprzętu na targach lub pokazach.